No dzień dobry kochani, hejka na moim kanale. Zapraszam ryby na czytanie tygodniowe. Drogie ryby, to jest czytanie od jedenastego do siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie na nadchodzący najbliższy tydzień, ogólne, także proszę weźcie to, co rezonuje, a resztę dla tych, którzy mieli usłyszeć. Moi kochani, dziękuję Wam za dotychczasowe lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Moi drodzy, zapraszam do zasubskrybowania kanału osoby, które jeszcze nie subskrybują, bo po włączeniu subskrypcji, kiedy włączycie dzwonek, będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach. No to zaczynamy. Co na nadchodzący tydzień dla osób spod znaku ryb? Co dla rybek na nadchodzący tydzień? Rybki. Rybeńki. Hmm. Się karty odwracają. Rybeczki. Co może się wydarzyć? Umiarkowanie. Co u singli? Arcykapłan. Co w związkach? As buław. Co w pracy i w finansach? Siła. Siła. Jaka rada lub jaki wynik? Dwójka mieczy. Dwójka mieczy. Hmm. Co w tle? W tle król, był król mieczy, królowa pentakli i arcykapłanka. To jeżeli chodzi o to tło, moje drogie ryby, macie w tle osobę albo która straciła kogoś bliższego, czyli ktoś, kto odszedł od kogoś, albo ktoś, kto się rozwiódł, osoba po rozwodzie. Moi drodzy, jest tutaj w ogóle jakaś para. Para, która pragnie utrzymywać swoje życie osobiste w tajemnicy przed społeczeństwem. Pytanie, czy to wy, czy to jakaś osoba wasza w parze z kimś innym. No właśnie, w parze, w jakiejś relacji.
Może to być jeszcze jakiś adwokat, jakiś prawnik i tutaj osoba, która jedna osoba ma wpływ na drugą osobę, albo nawet te dwie osoby mają wpływ, moi drodzy, na kogoś. Ale wychodzi tutaj na jaw prawda o tej sytuacji, o tej relacji, o tych osobach. Pomimo, że ktoś pragnie utrzymywać w tajemnicy przed resztą pewne sprawy, może swoją relację, swoją znajomość, jakieś związki. W ogóle w tle możecie mieć do czynienia z trygonem powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, albo z trygonem ziemi, byk, panna, koziorożec. W wydarzeniach umiarkowanie. Umiarkowanie, które, no właśnie, mówi o takim harmonijnym czasie, spokojnym, o spokoju, o tym, że nastał, nadszedł, nadchodzą spokojne czasy, przynajmniej te najbliższe na nadchodzący tydzień. Ważne, żeby wykorzystać ten czas dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych, aby złagodzić konflikty. No chyba że siłą rzeczy zostaną one złagodzone i będziecie odczuwać spokój, harmonię i bezpieczeństwo. Niektórzy z Was nadchodzący czas poświęcą na odrodzenie, na dochodzenie do siebie po prostu. Być może zechcecie w nadchodzącym tygodniu dużo uwagi przywiązywać do proporcji, do równowagi. Może czas pokaże, że warto we wszystkim, co się wykonuje, zachowywać takie właściwe proporcje, taki zdrowy rozsądek co do, no właśnie, dzielenia równo czasu i energii na konkretne rzeczy, sytuacje, osoby. Pewnie, że tak. Moi drodzy, w wydarzeniach jest tutaj troszeczkę mm, niewiele w tym wszystkim namiętności. Jest więcej cierpliwości, więcej zrozumienia. Mocno utrwala się tutaj taka sytuacja, w której zrównoważony przepływ jest i w relacjach osobistych, i w związkach singli, jak i osób, które są w związkach. Single, a w tym, moi drodzy arcykapłanie, no, pokazują, jak ważne z jakichś względów dla Was są wartości moralne. I może mając w tle taką osobę lub znając, poznając osobę po rozwodzie, no trochę się zastanawiacie nad tym, Jak istotne jest to dla kogoś, że ma tą relację całkiem jakby rozliczoną. Bo nie wszyscy, którzy chcą się rozwieść, to robią, prawda? Niektórzy mówią, że się rozwiodą, a nigdy się nie rozwodzą. <laughs> Bywają w separacji albo mówią, że są w separacji, a wcale nie są w separacji. I tworzą sobie takie związki, relacje poboczne, szukając sobie czegoś innego, lepszego, a w ogóle nie rozumieją, na czym to wszystko polega. Że to się tak nie da, będąc w relacji z kimś innym, znaleźć kogoś innego. Z wielu powodów. Zawsze powtarzam, że powód jest ten sam. Nie ma możliwości budowania i wytworzenia więzi z kimś nie będąc, więc zawsze na wygranej pozycji jest osoba, z którą jest relacja, z którą jest na co dzień życie, mieszkanie i tak dalej. W każdym razie, no, single, moje drogie, z jakichś względów właśnie, może właśnie z tego powodu uważają, że ważna jest, że ważna jest, moi drodzy, yy, ważne są te wartości, ważne jest to, czym się w życiu kierujemy, jak postępujemy, uczciwość jest ważna i tutaj ta uczciwość będzie, będzie naprawdę ważna. Dla kogoś będzie ważna. Moi drodzy, single w nadchodzącym tygodniu mogą mieć jakąś uroczystość ślubną albo chrzest. Możecie otrzymać zaproszenie albo na chrzest, albo na ślub. Może jakiś singiel otrzyma propozycję ślubu. Co rzadziej, ale może. Takie rzeczy, takie rzeczy się zdarzają czasami. Propozycje takiego, no właśnie, propozycje takiej relacji, ale ktoś może chcieć zaproponować. W ogóle ktoś może chcieć się zaręczyć. Ktoś może chcieć zaproponować singlom taką relację, wiecie, opartą na lojalności, zaufaniu, uczciwości, szczerości. Na byli ze sobą aż do śmierci, tak? Na doprowadzeniu kogoś do ołtarza, bo ktoś naprawdę tego chce. I bardzo mocno u singli jest to gdzieś wyraźne, albo któryś singiel tego chce, albo ktoś was chce doprowadzić pod ołtarz. Mm. Dla kogoś to jest mocno ważne. Tylko pytanie, czy dla was jest to tak samo ważne, czy wy to tak samo postrzegacie.
Moi drodzy, chcielibyście tworzyć udaną relację, udany związek. Taki związek na poziomie duchowym. Tutaj chcielibyście, owszem, zaręczyn, ślubu, ale część z Was może planować taki ślub. Ja wiem, że ślub się planuje będąc w relacji, będąc w związku, ale nie zawsze. Wy możecie sobie planować, wyobrażać, jak chcielibyście, żeby Wasz ślub wy- wyglądał. Może macie osobę do relacji, macie osobę do związku, ale zanim powiecie tak, chcielibyście wszystko, może dostaliście nawet propozycję zaręczyn, oświadczyn, ale chcecie tak wszystko mieć już zaplanowane i ułożone, że chcecie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało. I mocno na czymś takim się właśnie możecie skupiać, moje drogie ryby. W każdym razie mm, wierność i zasady moralne są stawiane u Was na pierwszym miejscu. Może trzymacie się też zbyt, mm, znaczy trzymacie się po prostu zasad moralnych w nadchodzącym tygodniu i nie będziecie chyba w stanie za bardzo, kochani, nic zrobić, nic nowego, po prostu żadnych nowych osób. Raczej ktoś, kto już jest w Waszym życiu, ktoś, kto był w Waszym życiu. Bardziej w tą stronę się kierujecie, pochylacie, albo po prostu bardziej chodzi Wam o taki duchowy rozwój, o to być może, żeby nauczać innych. Może uczycie innych singli, może przewodzicie w takiej grupie, w której, w której uczycie innych życia w stanie singielskim. Może tak być, może przekazujecie jakąś wiedzę, może w tym, że tak powiem, tym się zajmujecie w nadchodzącym tygodniu. Niektórzy oczywiście mogą tą swoją wiedzę pogłębiać i dowiadywać się z dnia na dzień coraz więcej o tym, jak w samemu funkcjonuje się, kiedy nie ma nikogo obok. To byłby taki stan, w którym bylibyście tym singlem bardzo krótko, na przykład, niedługo. Albo wiecie, że za chwilę przestaniecie nim być, bo musicie się zdecydować, albo przyjąć czyjeś zaręczyny, albo odrzucić. Będzie wybór w każdym razie i wy wiecie, że ten wybór na was czeka, że się zbliża, że jest nieunikniony. W... Dla związków As Buław mówi natomiast o sytuacji, w której Jest potrzeba, no właśnie, jest na horyzoncie nowy, ważny związek, nowa znajomość, początek jakiegoś działania, jest jakaś szansa. Szansa w miłości, szansa na uczucie, szansa na relacje, szansa na związek. Może jest szansa na nowy początek w jakichś relacjach, jakichś związkach, jeżeli tego chcecie. Albo na totalnie inną inicjatywę. Słuchajcie, w miłości, w relacjach, w związkach trzeba nadać pewnej relacji, pewnemu związkowi kierunek. Gdzieś nie ma nadanego tego kierunku. Tak naprawdę albo stoicie w miejscu, nie ma progresu, albo nie wiecie, jak dalej iść, jak ruszyć z miejsca, w którym jesteście. I As Buław przypomina o tym, abyście ukierunkowali swoje działania. Co dalej, co teraz, jakie priorytety, jaka kolejność, to ważne. Wy pragniecie dokonania zmiany w swoim otoczeniu, też takim, jeżeli chodzi o, oczywiście o relacje i o związek. No więc też widzicie w nadchodzącym tygodniu taką silną potrzebę wprowadzenia zmiany do swojego życia, bo wynika to z waszego niedozadowolenia. Po prostu chcecie zmienić coś. Co? No właśnie, możecie szukać nowych wrażeń, ale tu się może pojawić szansa, w zasadzie nieszukana, bo to jest szansa na nową relację, na nowy związek, nową osobę. Po prostu przychodzi jakieś nowe uczucie. Przychodzi wzajemne porozumienie w związkach też. Jeśli nie ktoś nowy, to dla innych z Was po prostu porozumienie. Większe zaangażowanie. Osoby się bardziej angażują w relacje z nowymi pomysłami, z nowymi szansami. Wkraczacie z pozytywną energią do tej relacji. Dużo dajecie pozytywów, dużo aktywności, działania w kierunku ulepszenia życia uczuciowego. Przynajmniej w tym kierunku powinno to pójść w nadchodzącym tygodniu, jeżeli chcecie, żeby z tego coś było na dłużej. Na dłużej. I siła, która jest w pracy i w finansach, moi drodzy, przypomina o tym, że jesteście w pełni zaangażowani również i na tym polu zawodowym. Moi drodzy, wykonujecie swoją pracę z pasją. Osiągacie sukcesy. A jeżeli nie, to w nadchodzącym tygodniu szykuje się sukces zawodowy. Szykuje się pomnażanie swojego majątku, zwiększanie wartości swojego majątku, dobre efekty pracy. I tutaj Może też pojawić się jakaś rywalizacja w miejscu pracy, ale Wy macie samodyscyplinę, macie dużą odwagę, potraficie walczyć z tymi przeciwnościami losu i no, pokonacie wszelkie trudności, bo macie siłę, odwagę, e, moi drodzy, i dacie sobie radę. Przetrwacie w trudnych sytuacjach, e, narzucając sobie dyscyplinę, mając tą odwagę, mając też dużą wolę zwycięstwa, także wszystkie zmagania na polu zawodowym i finansowym zakończą się powodzeniem. Czasami mamy tutaj skłonność do dużej gadatliwości, do braku dyskrecji albo do poświęcenia, ale jest tutaj też dużo wspaniałomyślności w nadchodzącym tygodniu, więc same dobre rzeczy. Można wykonywać sprawy poważne, odważnie, skomplikowanie. Jest na to dobry czas, żeby się tym zająć. E, moi drodzy, rada lub wynik to dwójka mieczy. Dwójka mieczy radzi, abyście przyjęli taką pozycję bezstronną w danej sytuacji, bo właśnie tego, chwili, tego w tej chwili potrzebujecie. Co to znaczy bezstronną? To znaczy, żeby jeszcze nie dokonywać tego wyboru. No bo wiecie, dokonacie, jeżeli będziecie chcieli dokonać wyboru, to znaczy, że już podejmiecie decyzję. A tu wygląda na to, żeby w nadchodzącym tygodniu jeszcze tej decyzji nie podejmować. Tu jest na razie dobra komunikacja, jest niby konieczność dokonania wyboru, czy to w pracy, czy to w miłości, ale może nie być jeszcze w nadchodzącym tygodniu wystarczającej gotowości na nową relację czy nowy związek. Moi drodzy, tutaj ktoś może mieć wrażenie też, zwłaszcza te osoby w relacjach i w związkach niektóre mogą mieć wrażenie, że żyją razem, ale tak naprawdę oddzielnie i wyczekują. Dlatego jest na koniec może być brak działań. Możecie mieć takie sprzeczne uczucia, no bo jeżeli pojawiła się nowa szansa, nowa okazja, nowa osoba, nowe uczucie, no to w związku z tym no, jest takie życie z drugą osobą razem, ale tak naprawdę oddzielnie, bo myślami i może fizycznie jesteście po prostu częściej z inną osobą niż z tą obecną, tak? No trochę tak. Pojawiają się w nadchodzącym tygodniu różne drogi wyboru i będzie tutaj niezdecydowanie. Skupia, skupiacie się na własnych przeżyciach emocjonalnych, tak więc no, nie będziecie chcieli za bardzo niczego na razie zmieniać. Na razie patrzycie, co z tego będzie, tak? Co wybrać, na co się zdecydować. I tyle, moje drogie rybki. Dziękuję i do następnego razu. Buziaki. Pa, pa.